Środowisko naturalne zapewnia nam czyste powietrze, żywność oraz wodę, a krajobraz zachwyca nas swoim pięknem, więc warto wiedzieć, jak je chronić. Ogranicz używania jednorazowych torebek i korzystaj z torb wielokrotnego użytku. Zamiast poruszać się autem, wybierz przemieszczanie się rowerem i środkami transportu publicznego. Oszczędzaj wodę, np. zbierając deszczówkę czy zakręcając kran podczas mycia zębów. Edukuj innych, tłumacząc im, jak chronić środowisko. Sprzątaj swoje otoczenie. Pamiętaj, że w ochronie środowiska chodzi o to, żeby działać, a nie tylko o tym mówić. Segreguj śmieci. Dzięki temu ograniczysz kilogramy śmieci, które zanieczyszczają środowisko. Jak widzisz, nie trzeba wiele, żeby chronić środowisko i krajobraz. Wystarczy tylko wypracować sobie dobre nawyki.
Czy wiecie, że plastikowe butelki rozkładają się aż 500 lat? Naprawdę, nie chcecie, żeby wasze dzieci to znalazły. Rzucanie plastikowych butelek szkodzi środowisku, ponieważ rozkładają się setki lat, zanieczyszczają wodę i glebę oraz szkodzą zwierzętom, które je połykają. Plastik trafia do oceanów, tworząc ogromne wysypy śmieci.
Ej, Piotrek, patrz!
Od kiedy butelki rosną na drzewach?
Ludzie przestali dbać o nasze środowisko.
Plastikowa butelka wisząca na drzewie to smutny widok i dowód na ludzką bezmyślność. Szpeci przyrodę, szkodzi zwierzętom i może tam pozostać przez setki lat. To przykład, jak brak troski o naturę prowadzi do jej niszczenia.
Ej, krecie, wychodź!
Hania, nie uwierzysz! U twoich sąsiadów ciągle leje się woda. Chodź to zobaczyć!
Nie gadaj! Dbajmy o przyrodę.
Dzień dobry, klaso. Zapiszcie lekcja temat, a tematem dzisiejszej lekcji jest jak chronić środowisko i dbać o krajobraz naturalny.
Pamiętaj, by zakręcać wodę podczas mycia zębów, ponieważ na świecie jest jej coraz mniej.
Należy również pamiętać, by segregować śmieci. Dla przypomnienia powiem Wam, że do żółtego worka wrzucamy tworzywa sztuczne, metale i plastiki. Do zielonego worka szkło, czyli na przykład szklane butelki i inne szklane rzeczy. Natomiast do niebieskiego worka makulaturę, czyli papiery, gazety, kartony, zeszyty i po prostu wyroby z papieru.